Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Nagrywamy dudetheftwars, także mm, zapraszam bardzo serdecznie. Nagrywam najnowszą aktualizację. Na początek omówimy zmiany sobie, jakie były. Czy bardzo aktualizacja była wczoraj, mamy to. Zajmiemy się dzisiaj tymi zmianami. <clears throat> O co chodzi? Dodano mm, spójrzcie. Spójrzcie, już wam pokazuję, proszę bardzo, możecie sobie przeczytać. Takie coś, tak. Dlatego wchodzimy. <coughs> Dodaj nowy autoserwis, już wam pokazuję, gdzie on jest na mapce. Na mapce, hops. Um, już wam pokażę. O, tutaj mamy. Proszę bardzo, mamy go w tym miejscu. Pojedźmy może do niego. Eee, o, weźmy na przykład ten wanik. O, weźmy wanik. Pojedźmy do niego. Ja wiem, gdzie on się znajduje, więc mapę nie używam. On jest pomiędzy e, tym, gdzie możemy sprzedać auto, a kręg... nie, pokręgalnią chyba jest, tak. Jest pokręgalni. Tak, jest po. Mamy nowy budynek, o, tutaj o, tutaj go widać. No i tak, że przecież. Co tu się robi, ale A no proszę bardzo. Może najpierw omówimy e, to. No tutaj po prostu takie biuro. Mm. Mm, nic szczególnego. Ale zaraz przejdziemy tu. To jest auto. Znaleziemy takiego i jak będziemy to, to możemy edykto, edytować auto, na przykład naprawić, jak będzie bardzo miejsce. Naprawa kosztowała tyle. Możemy w niektórych zmienić kolor. No tutaj, tutaj nie możemy, ale my za to możemy pomniejszyć, powiększyć koła, co wolisz. Teraz zrobimy. Możemy też silnik zamontować, ten taki dopalacz. No koloru nie ma. Więc musiałbym znaleźć jakiś... O tu mam e, teraz, jak widzicie, tylko chyba na dużych kołach. Czy są one lepsze? Nie wiem, ale zajmijmy się może, może czymś. Hmm. Tak, pojedźmy e, do domu. Do domu Jake'a, bo tam jest jedno auto, tam jest auto. Tutaj sobie zaparkuję. No, też mieliśmy potrzebne. Weźmy sobie kasetkę, włączymy film. A, takie auto, no, trochę nudne. Bardzo film leci. Hmm, tego auta chyba zedytować yy, nie można. Nie wiem czemu, ale chyba go nie można zedytować. O nie. Dobra, <clears throat> a może by można te auta zedytować z tego, gdzie się kupuje auta, sprzedaje? Sprzedaje auta. I muszę wam pokazać kolor, jak się zmienia.
Przejedziemy się, mamy trochę. Troszeczkę. Troszeczkę. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, ponieważ długo nie było materiału filmu. A zobaczmy, ile to takie auto kosztuje. Oj, widzę się, no to chyba. Ile by tak. O, to jest
O M G, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
całkiem dużo. Weźmy tego czerwonego Sedan City. U, ale nie można koloru, nie można chyba koloru, kolory zmienić, co nie? Tak, mi się wydaje, że można. U. Dobra, dobra, nieważne, czy on jest zepsuty, chcę tylko sprawdzić, czy można na sedanie kolory. Jak się zaczęła się podoba ten autoserwis. Kolor można na niebieski, na zielony i dajmy być ten. No i auto mamy w pełni gotowe. Można ten serwis fajnie wykorzystać na przykład do naprawy aut i sprzedaży. Zobaczmy, ile dostanę za takiego zielonego sedana. Ciekawe, mnie ciekawe, czy czołgu można tak samo zrobić. Dajcie znać, to w kolejnym odcinku sprawdzę. Zostawcie dużo łapek w górę, to w odcinku to sprawdzę.
O M G, this bad boy can fit so much cash in it.
Mm. Dobra. Dzięki wam bardzo za oglądanie odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Oj, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Siemanko, cześć, pa pa.